Witajcie widzowie. Dzisiaj pokażę Wam custom code, mój kostium, który ostatnio napisałem. Jest to, jeśli coś, mój kostium. Jest on napisany na plik script. Jeśli chcecie go mieć, to jest na Discordzie, jest w opisie na dole. Discord w opisie filmu, więc zapraszam serdecznie. A więc wchodzimy i tutaj wchodzimy na tego Discorda i wchodzimy w kostium. Następnie tutaj już zrobiłem trzy rzeczy. Tutaj też będą. Kostium już zrobiłem, rzecz biorąc wszystkie kostiumy. Zrobiłem też custom itemy i właśnie aktualnie serca piszę. A więc co? Pobieramy tutaj pierwszy plik. Następnie wchodzimy na Aternosika. Tutaj wchodzimy w... Musimy mieć silnik. Tutaj silnik musimy mieć paper lub Spigot. Innego nie będzie działać, więc albo instalujemy ten, albo ten. Wchodzimy w pluginy i tutaj wpisujemy script. Nie pobieramy tego pierwszego. Ten nie działa. Działa ten o. Ten o instalujemy najnowszą wersję. Wchodzimy w oczywiście serwer odpalamy i niech się odpala.
Gdy kończy się dzień, zaczyna się nokturno.
Niech się odpali. <clears throat> A ja tutaj wam mówię, że co chwilę będziemy aktualizować ten kostium, custom itemy. Jak to wszystko wejdzie, to będziemy aktualizować. Ja tutaj aktualnie jestem sam, ale za niedługo myślę, że mój kolega mi tu pomoże. Tutaj macie, możecie pogadać. Wszystko tutaj macie. A więc co? Aternos już odpalony. Wchodzimy. Ja mam tutaj na 1.20.1. To wchodzimy. Sorry widzowie, ale ja przez chwilę coś się obudziłem, więc niezbyt jest dobrze. Oczywiście Minecraft nam się już odpala. Za chwilę będzie już serwer odpalony. Rzecz biorąc, jak na 100 osób na tym Discordzie, na 100 osób, jak będzie na Discordzie, zrobię event, w którym będziecie mogli się do mnie normalnie zgłaszać i będziemy mogli robić z wami i będziemy mogli z wami robić serwery wasze. Więc na 100 osób my tutaj mamy już, tutaj jest trójka użytkowników. Jeśli coś, to jest mój kolega, to jest bot, a to jestem ja. Nie pytajcie, co to jest. To mi się ustawiło, nie wiem w jaki sposób, ale to nie, ja nawet nigdy nie miałem tego premium czy coś. Ja nie wiem serio, jak to działa. A więc co? W wydarzeniach będziecie mieli tutaj na 100 osób. Dobra, Minecraft się nam odpalił. A więc wchodzimy. Wieloosobowy. <clears throat> Jeszcze raz. Za szybko się połączyłem. Kurde no. Dobra. I jak macie już serwer odpalony, to musicie wejść tutaj w plugins, script, scripts i musicie dobra. I widzowie, jeśli coś, to wy nie będziecie mieli jeszcze, nie będziecie mieli tutaj ani tego, ani tamtego. Więc ja sobie to na szybko usuwam i będziecie mieli tutaj, oczywiście musicie tutaj przesłać ten plik. Tutaj macie, otwórz i będzie za chwilę się prześle.
Tomasz Bruder.
To jest nasza najnowsza wersja. Tutaj ostatnio wprowadziliśmy trzeci kostium, bo była pierwsza, że był walentynkowy, później do zarażenia było. A dużo zabawy było. <clears throat> A więc co? Czekamy, aż nam się Minecraft odpalił. Oczywiście nad tym nie żartuję, bo serio ostatnio mój kolega znalazł tyle rzeczy, że mówię serio, że to nie wiem, potrwa to jeszcze, nie wiem, z 2 dni, jak się przyłożymy. Bo serio to problem jest z sklepem z sercami i jak to się nazywa, innymi rzeczami, które niestety też wchodzą w grę. Dobra, jesteśmy na serwerze.
Dobra, tu mam, tego wam pokazywać nie będę, bo to jest z odcinka, który za niedługo będzie. No to co, zapraszam was. Pierwsza komenda to jest ukośnik kostiumy. Jest tutaj wręcz szafka. Jak tutaj macie opis, kostiumy. Tu macie wszystkie kostiumy, które były i mogą być. Powrót, tutaj macie do zamknięcia GUI, tu macie, będzie się wam kostium wyświetlał. I tutaj, gdzie możemy go kupić. Następnie ukośnik kostium, nie, kośnik, kostiumy, nie, a było to custom code costume. I było to tutaj walentynkowy, przeciwzakażeniowy i zabójczego królika. Odpalę sobie drugiego Minecrafta, aby wam pokazać, jak to działa. <clears throat> Jeśli coś, to Minecraft się odpala. Pierwszy to jest kostium zabójczego królika. Tutaj macie. Został on wydany w trakcie wydarzenia wielkanocnego 2025. Dzięki temu przedmiotowi otrzymasz unikatowy wygląd oraz epickie bonusy. Lista bonusów 100% odporności od upadku. Tutaj macie, udowodnię to wam. Prawym przyciskiem go zakładamy i będzie pisać na czacie. Jest. Założyłeś kostium zabójczego królika. Teraz patrzcie. No jak to było? O. Spadamy. 0 obrażeń. 0. Aby go zdjąć, możemy wpisać ukośnik szafa i tutaj zdejmij kostium. Kolejne to po pęknięciu totemu otrzymasz siłkę dwójkę. Tutaj patrzcie, jak to było. Dajmy na to, że Patrzcie. Dobra, trochę to może potrwać. A właśnie. Dobra, to jest jak coś, to mój teksturpaczek. Za niedługo myślę, żeby też zrobić, jak to się nazywa, swój teksturpak. Tutaj macie, dobra. Patrzcie, dostaliśmy siłkę dwójka. To, co oferuje totem plus siłkę dwójka. Kolejny to jest cały efekt szybkiego kopania 2 oraz możliwość podwójnego skoku. Tu macie pośpiech 2. Tu macie, jeśli coś, to nie da się podwójnego skoku włączyć, ponieważ to jest, jak to się nazywa. Niestety nie umieliśmy tego dodać. Akurat ja tego nie wiedziałem, jak to zrobić, żeby był podwójny skok. Kolejny to jest walentynkowy. Został on wydany jako pierwszy w historii serwerów w dniu walentynek 2025, aby uczcić miłość. Dzięki temu przedmiotowi otrzymasz unikatowy wygląd oraz epickie bonusy. Lista bonusów plus 5 serc, plus 5 obrony, 12% dodatkowych obrażeń, 100% odporności od upadku. Patrzcie. Mamy tutaj, widzicie, 5 serc. Tutaj tak dokładnie, tutaj mamy 5 serc. I mamy też, no ja wam mówię, przetestuję to, patrzcie. Będzie to działać. Zero odporność od upadku 100%. Kolejny to przeciwzakażeniowy. O kurde, mam problem. Dobra, to zamkniemy to. Zamkniemy to.
Dobra. Kolejny to kostium przeciwzakażeniowy. Prezentuje się on tak. Został on wydany w trakcie unikatowego wydarzenia 21 marca 2025 roku Zaraza tak zwanego. Dzięki temu przedmiotowi otrzymasz unikatowy wygląd oraz epickie bonusy. Odporność na negatywne efekty plus 10 obrony. Po kliknięciu prawym przyciskiem myszy zarazasz jakby chorobą. Działa to, mówię wam. I plus 3 serca. Tutaj za chwilę wam się to okaże. Patrzcie. Tutaj macie plus 3 serca. Wszystko działa. Wszystko jest za darmo. Jeśli wam się spodobał odcinek, dajcie lajka, suba. Będę wiedział, że wam się takie odcineczki podobają. A więc co? Więc zapraszam was do kolejnego odcinka. Będzie to odcinek na custom itemy z anarchia.gg oraz zapraszam was na mój kanał. Pierwszy jaki mam to @panmisio365.